dziewiątego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku w Suwalskim Parku Naukowo-Technologicznym odbyła się oficjalna prezentacja laboratorium medycznego. W prezentacji wzięli udział samorządowcy, przedstawiciele służb mundurowych oraz placówek medycznych z Suwalszczyzny. Laboratorium Ratownictwa Medycznego i Procedur Medycznych to jedyne tak nowoczesne laboratorium w tej części Europy. Naszpikowane najnowocześniejszą aparaturą i fantomami pacjentów centrum pozwala na symulację działalności szpitala i jego poszczególnych elementów, między innymi S O R u, O J O M u, sali operacyjnej, pooperacyjnej czy porodowej. Wyposażenie laboratorium, jak i sam obiekt robi ogromne wrażenie, mówił Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk, który był obecny w trakcie prezentacji. To laboratorium to szansa dla naszego miasta. Można tu będzie realizować szereg szkoleń i doświadczeń medycznych. Laboratorium udało się wyposażyć dzięki środkom unijnym zaoszczędzonym w trakcie budowy obiektów Parku Naukowo-Technologicznego w Suwałkach. Kosztowało pięć przecinek dwa miliona złotych. Co ciekawe, laboratorium jest wyposażone w prawdziwy szpitalny sprzęt, a nie w urządzenia dydaktyczne. Dzięki temu personel medyczny może uczyć się w naturalnych szpitalnych warunkach, a nie tylko do nich zbliżonych. W laboratorium brakuje jeszcze jednego elementu – symulatora ambulansu. Będzie to jedyne tak zaawansowane urządzenie w Europie. Ambulans będzie symulował całą podróż, uwzględniając warunki pogodowe, porę dnia, porę roku, korki uliczne. Ambulans będzie kosztował około dwóch milionów złotych i trafi na innowacyjną jeden w Suwałkach na przełomie roku. Laboratorium Ratownictwa Medycznego to jedno z czterech laboratoriów działających w Suwalskim Parku Naukowo-Technologicznym Polska Wschód. Całymi rodzinami suwalczanie bawili się na Dniach Suwałk dwa tysiące trzynaście. Podczas trzech dni świąt nie zabrakło wydarzeń kulturalnych i sportowych. W piątek ósmego sierpnia po południu na stadionie piłkarskim Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suwałkach w ramach drugiej ligi zmierzyły się zespoły biało-niebieskich z Limanowią Limanowa. Po dramatycznym meczu Wigrom w dziewięćdziesiątej czwartej minucie udało się szczęśliwie zremisować jeden jeden. W drugim meczu o Puchar Prezydenta Miasta Suwałk reprezentacja artystów polskich zmierzyła się z zespołem Polskiego Stowarzyszenia Byłych Piłkarzy. W reprezentacji artystów wystąpili między innymi Rafał Mroczek, Bilgun Ariun Batar, Przemysław Cypriański, Robert Moskwa, Tomasz Jachimek, Rafał Maserak. W drużynie byłych piłkarzy prowadzonych przez Dariusza Dziekanowskiego znaleźli się między innymi Jacek Zieliński i Marek Jóźwiak. Z drużyną artystów spotkał się prezydent Suwałk i życzył gry fair play. Po pierwszych wyrównanych minutach spotkania drużyna byłych piłkarzy objęła prowadzenie, by cały mecz zakończyć wynikiem dziesięć cztery, zdobywając tym samym Puchar Prezydenta Miasta Suwałk. W sobotę dziesiątego sierpnia Dni Suwałk Jarmark Kamedulski rozpoczął korowód artystów, sportowców, motocyklistów przedstawicieli organizacji pozarządowych i miejskich instytucji. Potem w Parku Konstytucji trzeciego maja odbyło się widowisko na gubernialnych brukach, będące pierwszą częścią projektu Teatr ze społecznością z okazji trzystulecia Suwałk. W historię miasta wprowadziła także gra Skarb Kamedułów.
Szanowni Państwo, tym barwnym korowodem wkroczyliśmy tutaj przed muszlę koncertową, żeby się wspólnie bawić, żeby się wspólnie radować, wspólnie cieszyć się z tego, że mamy dzisiaj święto naszego miasta.
Przez kolejne dwa dni atrakcji nie brakowało. W Parku Konstytucji trzeciego maja rozgościły się kramy z regionalnym rękodziełem i jadłem. Dużym powodzeniem cieszyło się też stoisko Pogodnych Suwałk, gdzie można było wygrać atrakcyjne nagrody oraz plenerowe atelier, gdzie suwalczanie mogli zrobić sobie portret. Między kramami przechadzał się miś Uśmiech, a na scenie prezentowały się suwalskie zespoły. W sobotę wieczorem na scenie wystąpili Piotr Karpienia z zespołem i Awokado. Do grona mecenasów kultury Suwałk dołączyła Alicja Roszkowska, prezes Fundacji Art S O S, wspierającej młodych artystów. Zaszczytny tytuł i statuetka Wierusza zostały uroczyście wręczone podczas Dni Suwałk tuż przed koncertem Skaldów. Tytuł jest przyznawany na pięć lat.
Pani Alicja realizuje taki projekt jak Sala Królewska tutaj niedaleko na ulicy Chłodnej dwadzieścia. We własnym domu zorganizowała salę, w której są organizowane takie kameralne koncerty. Ta fundacja pani Alicji Art S O S, to już sama nazwa wskazuje, jest to fundacja, która ma na celu wspieranie uzdolnionej, utalentowanej suwalskiej młodzieży, między innymi tej młodzieży, która uczy się w Suwalskiej Szkole Muzycznej. Pani Alicjo, proszę bardzo, dowód jeszcze raz wdzięczności o przyjęcie tego ciężkiego przedmiotu. Będzie Pani mogła posługiwać się tym tytułem przez okres pięciu lat, bo tak stanowi uchwała Rady Miejskiej. Gratuluję serdecznie i dziękuję.
Laureatka, dziękując za wyróżnienie, dziękowała również wolontariuszom, którzy pomagają jej prowadzić działania fundacji. Nie tracąc okazji, zaprosiła też suwalczan na pierwszy bal charytatywny Fundacji Art S O S pod honorowym patronatem prezydenta miasta Suwałk Czesława Renkiewicza osiemnastego października o godzinie dziewiętnastej w sali balowej hotelu Szyszko.
Dochód z balu wspomoże oczywiście młodych, zdolnych artystów. Gwiazdą sobotniego wieczoru byli Skaldowie. Podczas koncertu Skaldów nie mogło obyć się bez hymnu Suwałk, do którego muzykę skomponował Jacek Zieliński, a autorem słów jest Leszek Aleksander Moczulski, urodzony w Suwałkach.
Wino w słońcu jezior i puszczy i obłoków, rodzinne moje miasto nad czarnej Hańczy wodą. Kraino w słońcu jezior, dziś tęsknię ja za tobą, Suwałki, moje miasto nad czarnej Hańczy wodą. Ludzie, zejdźcie z drogi, bo listonosz jedzie, zamknij gaz, to zorze za granicą wujka masz. Ludzie, zejdźcie z drogi, bo listonosz jedzie, a mój rower ten każdy tutaj zna. Dostaniesz od wujka list.
Suwalczanie i goście odpoczywali też nad Zalewem Arkadia, gdzie przygotowano gry i zabawy sportowe, w tym zmagania strongmanów. W niedzielę do Starego Folwarku wyjechali natomiast wędkarze, którzy rywalizowali o puchar prezydenta miasta Suwałk. Jednym zarzuceniem wędki na czterokilogramowego, siedemset pięćdziesięciogramowego szczupaka suwalczanin Andrzej Pawłowski wyłowił puchar prezydenta miasta Suwałk w zawodach w Starym Folwarku. Na drugim miejscu uplasował się Sławomir Koncewicz, a na trzecim Andrzej Stępkowski.